Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta i aktualnie znajdujemy się na polu. Polu pełnym balonów, w których ukryta jest kasa albo wyzwania. I będziemy strzelać do balonów bezpośrednio z wiatrówki, także mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo do wygrania jest naprawdę dużo kasy, ale też bardzo, bardzo chamskie wyzwania są pochowane.
Ja jestem bardzo gotowy.
Ja nie wiem, gdzie zostały...
Celuj. Nie celuj.
Kulkami?
Ej!
Wiolka, Wiolka, nie celuje się.
Nie wiadomo, czy nie jest nabita.
A nabiłeś?
Nie można.
<gasps> Nabiłeś?
No nie wiem, nie strzelaj jeszcze, nie strzelaj.
Jeszcze nie strzelaj.
A ile jest do wygrania? Łączna pula nagród.
Łączna pula jest 3000 zł, ale wyzwania też mogą być mega, mega, mega chamskie.
Dlaczego nie 5?
Co?
Dlaczego nie 5?
Dobra, Wiolka, weź już skończ, zawsze pytasz o więcej.
Dobra,
Dobra, w każdym razie, jeżeli jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. Nami nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania, bo ja coś czuję, że Wiolka w ogóle nie trafi w te balony.
To jednak kulki plastikowe?
ja najbardziej się boję tych wyzwań, bo jesteśmy na wiosce, a wyzwania na wiosce mogą być...
Żebym zaraz nie trafiła w ciebie, wiesz? Chcesz założyć?
No i ja wymyślałem naprawdę, naprawdę...
Ty wymyślaj sobie wyzwania.
Ta wyzwania wymyślałem ja, ale nie wiem gdzie co jest.
Ale ty też bierzesz udział, więc życzę ci powodzenia.
Mam nadzieję, że trafisz najgorzej.
Aha, Wiolka, no ja też mam nadzieję. Dobra, kto...
Ale strzelamy kulkami plastikowymi, tak?
Tak, oczywiście, plastikowymi.
To dobrze.
Dobra, kto zaczyna?
A będzie boleć, jak cię strzelę?
No niech zacznie już Wiola, no niech zacznie Wiola, później od najmłodszego lecimy.
No to zaczynaj, Wiolka. A jak ktoś nie trafi?
A po ile jest w ogóle strzałów i tak dalej?
Nie, ktoś nie trafi, no to jakieś kary wymyślimy, nie?
Nie!
Dla najgorszego strzelca jeszcze będzie kara.
O, to jest dobre.
A po 3 strzały czy po ile? Na balona po ile strzałów na osobę?
I jeszcze pod... O, ale to jest dobre, możesz na końcu podliczyć, kto miał najwięcej celnych strzałów i jeszcze dodatkową jakąś pulę dołożyć, nie? To było fajne.
Tak z 2000?
Dobra, zaczynajmy.
Rozumiem, że mogę cały magazyn.
Wiolka, wiesz w ogóle jak strzelać?
Uważaj, uważaj!
Nie, Wiolka, nie w ten sposób.
Nie celuj w nikogo!
Ja nie wiem.
Ja nie wiem, kto jej to dał, nie w ogóle.
Weź sobie kucnij, weź sobie kucnij.
To jest błąd nasz życiowy.
No.
Patrz, podeprzyj się, masz czerwoną kropeczkę.
A dobra, rzeczywiście widzę, no to...
No!
<laughs> Wiolka!
Wiesz co, ty się nie śmiej! Ja się mogę założyć, że ty tak
Załaduj.
To co, Kamuś, teraz ty.
samo nic nie trafisz.
Ja chętnie zobaczę.
Nie, ale mamy co po jednym strzale mamy? Co to jest za zabawa?
A po ile strzałów? Chyba że po 3 jakoś mniej więcej na turę.
No właśnie.
No dobra, to zróbmy po trzy. No dawaj, Wiolka.
Załaduj.
Wiolka.
Przestrzeliłaś, Wiolka.
Co to jest?
Ta czerwona kropka jakaś dziwna jest. Dobra, jeszcze jednego.
Chyba będzie dodatkowa karta dla ciebie.
Gdzie czerwona kropka? No dawaj, dawaj, Wiolka, dawaj, dawaj.
O, udało mi się!
O, trzeba się.
Dobra, kto następny? Może ja.
U, Kamuś, ale się strzelec.
Dawaj, zobaczymy, jak ci pójdzie.
Wow.
Ła!
<laughs> Przepraszam.
Co to było?
Potknąłem się, no.
Napadłeś.
Dawaj.
Patrz,
Nie trafił.
O!
No ale to ciężko jest.
ty chyba w owce celowałeś, co?
Na pewno z takiej odległości mamy strzelać, stary?
Taki.
No tak.
Przecież to jest daleka odległość.
To dajcie mi teraz do kolegi.
Tak? Zaraz będziesz miał najgorszego, miano najgorszego strzelca.
Dawaj następną.
Dobra.
Patrz, jaki mądry przed chwilą był, prawda?
Znowu.
Drzewo, drzewo.
Jeszcze.
To jest naprawdę ciężkie.
No jest ciężkie, jest.
A z Wioli się śmiałem.
No dobra.
Najpierw trzeba jakiś tutaj samouczek zrobić.
No śmiałem się z Wioli, bo myślałem, że ona ma zeza, ale jednak naprawdę to jest ciężkie.
Ale może wy macie obydwoje zeza.
Ja wam zrobię zaraz samouczek.
No, drzewa, drzewa.
Oj, Kamuś.
No stary, to jest naprawdę ciężkie. No dobra, Karzełek, może ty będziesz lepszy od...
Masz sesa po prostu, Kamuś.
No jeżeli po prostu nikomu nie wyjdzie, no to zmniejszymy odległość, nie?
No powinniśmy raczej zmniejszyć odległość, stary, to jest naprawdę daleko.
Powinniśmy.
Maciek Snajper!
Maciek tak z bazuką wygląda.
GTA, dawaj. No i co? No i co, Maciuś?
Oko mi ucieka jedno.
No, tak, tak. No dobra, Adaś, dawaj. O, jednak nie tak dobrze, co?
Jezu! Daj mi siłę! Mhm, tak, pewnie. Dziękuję ci, Boże.
Ty przebił!
Yeah!
Przebił! Kasę traf.
Kasa.
Ja pierdzielę.
A zobaczymy, czy przebił kasę. Przebił coś?
Nie przebił siana.
4 paki wygrał za pierwszym razem.
A przebiłem hajs czy nie?
400 zł. Dobra, dawaj.
Trafi czy nie? Nie trafi.
Co?
No co, Adam, no co? Byłeś taki pewniak. Byłeś taki pewniak, że trafisz.
Ja powiedziałem, że ciebie nauczę, ale że ja trafię, to nic nie mówiłem.
<laughs> Gotowy?
Gotowy na wszystko.
Dawaj.
Dawaj, Janeiro. Pudło.
Ale bliżej już było.
Trzeba ją wyczuć. Ty wiesz, w czym ty byś był najlepszy?
Czym?
W strzelaniu goi. Nie no, powinniśmy po kolei.
Jak po kolei mieliśmy.
Rozłożone.
Co nie zmienia faktu, że nie trafiłem.
No dobra. Dobra, Adaś, dawaj.
Trzeci strzał.
Będzie, jak nic.
A ja mówię, że nie trafi.
No co? To jest niemożliwe.
Strasznie. Wiesz jak...
Wycelowane będzie strzał w dziesiątkę w kasę.
Ręka ci się rusza.
Mhm, dziękuję.
No dobrze.
Pięknie.
Ej, ptak spadł z drzewa, patrz. To jest ptaka. Nie no, żartuję.
A ja się...
Dobra, zmieniliśmy troszeczkę odległość. Wiolka nie trafi, nie?
Akurat wiatr zaczął wiać.
Za bardzo się ruszają balony.
Proszę się nie ruszać!
Bęk. Oho, dała, popis.
Ale Wiola słabo strzela, ale bardzo dobrze przyjmuje strzały.
<laughs>
Dawaj, Kamuś, dasz radę.
One się ruszają, to nie jest takie łatwe.
Pokaż co umie.
No, ruszają się, ruszają.
Pokaż, czego nie umiesz.
Ale chyba ze 3 gałęzie zahaczyłeś. Jest, trafił.
O,
A
Tam jest żółta karteczka.
zadań.
żółta karteczka, chodź zobaczymy co to.
Żółta karteczka.
Ona tam dalej poszła.
Tu jest.
Co tam masz, Maciusiu, co tam?
Rzuć do puli całą wygraną.
Tak?
No to kolejną kasę oddajesz.
Jak kolejną, jak ja mam?
Nie, on jaką ma kasę.
A, masz.
Znaczy nie, nie mam.
A.
Tak, bez kitu, on ma przecież 4 paki,
Nie mam, nie mam.
Masz 400 zł do puli.
4 paki!
Dobra, pula leży tu.
A jak zwieje?
No to połóż tam do doniczki, o tam, w doniczce.
Ja mokre będzie, tam do doniczki.
No, w doniczce będzie lepiej.
Dobrze, w mojej kieszeni jest najbezpieczniejsze.
A ja mogę jeszcze hajs zgarnąć, nie?
<laughs> Najbezpieczniejsze.
Dawaj, Adaś.
No co jest?
<laughs>
Ty powiedziałeś, że jesteś takim snajperem, takim dobrym snajperem.
Nie powiedziałem tak.
Póki co to ja jestem snajper.
No na razie nic nie trafiłeś. Treneiro, ty chyba na kaczki polowałeś kiedyś w przeszłości, co?
O, widzisz, jak to idzie?
Przestrzeliłeś.
Nie, to jest fatalne. Ja w ogóle nie powinienem strzelać. Bóg nie wyznaje czegoś takiego jak broń.
Strzelaj.
Ty, przebiła! Jakie wyzwanie? Jakie wyzwanie? Pokaż.
Jakie wyzwanie?
No dobra, no nie, Wiola, nie przedłużaj, Wiola,
No ale...
Stój, Wiolka!
Wiola, nie przedłużaj. Chodź, pokaż, Wiola, nie przedłużaj.
Wiolka! Stój!
No pokaż.
Stój!
No stój i pokaż.
Nie ruszaj się. Pokaż wyzwanie.
A wrzuć do puli całą wygraną.
O! Ale ja nic nie mam.
Wrzuć do puli całą wygraną.
To ja bym... Co z tym trzeba zrobić?
No, czyli, ale ona nie ma żadnej wygranej, więc nic nie musi wrzucić.
No właśnie.
No dobra, no rzeczywiście
No to trzeba to jakoś...
No.
fakt.
Ale to nie może tak zostać ominięte, no.
Chyba że kolejną wygraną, którą będzie miała jakąkolwiek kasę.
Tak, kolejną wygraną, którą będzie miała.
To tak możemy...
No.
Kurde, a teraz taki strzał był szybki, że ledwo co zdążyłem nagrać.
Ty, snajper. Dawaj, snajper.
Nawet ja trafiłam.
Będzie.
No co jest, kurde?
D.
Dobra, dawaj.
Ty celujesz, ej, ej, pierwszy z prawej.
Ten może być?
No właśnie ten musi być.
Tak, to był pierwszy z prawej właśnie.
Nie, nie widziałem dokładnie, nie zniosło. No pewnie, dziękuję.
No dobra, tak jak spodziewałem się, że nie trafi.
No nie... O, jest coś! Kasa!
Kłamiesz.
No dobra, to co, jednego trafiłem, tak?
A mi też tak może...
No tak. Ile masz kasy? Ile kasy wygrałeś?
100 zł tylko.
100 zł.
Przynajmniej tyle odzyskam, no dobra.
No <laughs> chciałem powiedzieć właśnie, że to i tak twoja kasa. Pełne skupienie. Jej!
200 zł, ale stracił, w puli jest 400.
No 400 stracił.
Jakie 400? 400 to ja mam teraz, mordo.
Znowu?
Znowu 400?
<laughs>
Ile wygrałem?
Nie, musisz sprawdzić.
To ale dużo dosyć.
No, 700. To jest ta największa.
Co ty to? Ej, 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 ej! Pieniądze mi to zabieracie?
Nie no, ten to nigdy chyba nic nie trafi.
Nie. Dajcie mi.
Dobra, Wiolka, let's go. Strzelaj. No, coś czuję, że dostaniesz miano najgorszego strzelca. No chyba, że Adam.
Przecież tam trafiłam tyle samo, co ty.
No nie no, ale zeszło mi z...
Ale mi zeszło, stary!
Ty masz chyba problem ze wzrokiem, co?
Ale mi zeszło!
Trzy paki, trzy paki.
Ile?
300 zł.
No.
O, Maciuś! Od razu, gdzie ta żółta karteczka jest? Nie, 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 czytaj, czytaj, czytaj.
Czary, czary.
Dajcie mi przeczytać i... Kurwa.
No pokaż, no pokaż, no przeczytaj.
Co to?
No pokaż.
No przeczytaj, no przecież nie przeczytałeś nawet jeszcze.
Pokaż. No pokaż! Pokaż!
No pokaż, Maciu.
Pokaż!
No dawaj, pokaż, Maciuś.
Ja nie wchodzę do żadnej rzeki.
O, 30 sekund grzeczne.
Dzisiaj będziesz się kąpał!
Ja nie wchodzę do żadnej rzeki.
Kurczę,
No dobra,
Ja mogę?
a szczerze ja chciałem takie coś mieć.
dobra. Zadania robimy na sam koniec. Zadania robimy na sam koniec. 30 sekund grzeczne, tak?
Fajnie.
Już powiedzieliście poza scenką, że mogę trafiać, nie? Dziękuję. No wiem, że powiedzieli poza scenką.
Gratulacje.
Tak, no, nic nie powiedzieliśmy.
Dawaj, Tremeiro.
O!
Wyzwanie, widziałem, widziałem.
Widzicie, tak to się prawi.
Ale to jest wyzwanie, stary.
To co?
Ja ci przyniosę, nawet ci podam i uklęknę przed tobą, żeby ładnie to przyjął.
Nieważne co tam będzie. Ważne, że jest wycelowane, tak?
Będziesz miejsce otworzyć.
O, potrąbanie trzech pieńków.
Trzech pieńków, zobaczymy ile masz siły, cwaniaku.
Luzik, nie? Luzik.
Dawaj, Wiolka.
Błaga, kamuś, kamuś, kamuś!
Nie, teraz ci nie
Oj, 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 oj.
Nie, no dawaj.
schodzi, nie kłam. W ogóle
<laughs>
Kamuś, kamuś.
celujesz w inną stronę, gościu.
Jaką inną stronę celuję, stary?
Tam, tam.
Dobrze, dobrze.
No.
A ja wiem, dlaczego kamuś tak trafia, bo kamuś ma plus 10 do skilla przez tą czapkę.
No widzisz, mówiłem, ta czapka ci dodaje.
No wiem, no już podejmę tego wyzwania się.
No, co tam jest?
Otwieraj.
Po prostu no, można też przy wyzwaniu jakimś odpaść, nie? No i wtedy całą pulę oddajemy do, wiesz, do puli, znaczy całą kasę do puli. Jak? Pocałuj w osobę stojącą po swojej prawej. Policzek.
Ale musiałeś akurat stanąć po prawej?
No nie chciałem, jeszcze musiałem to czytać akurat, wiesz? A już nie zdążyłem odejść,
No, buzi, buzi, buzi! Gorzko.
Przyszykuj się, zdejmij kapturek.
Adam jaki ucieszony, patrz jaki...
Zawsze o tym marzyłem.
Dobra.
Zrób to.
Stój.
Uj, chyba nie trafisz.
Kurde.
No teraz to będziesz mieć ciężko. Uhuhu! Trafił.
Mówiłem, oni powiedzieli, no ja nie żartowałem sobie, tak?
Ile?
Stówka.
Czyli 900, tak? Dawaj.
Dawaj go, dawaj.
No dobra. Uj, na szczęście nie trafiłem.
O.
Na szczęście nie trafiłem.
A co teraz?
Dajcie spokój, dwa wyzwania zgarnąłem, tak?
Maciuś, czyli pierwszy od prawej.
Nie, nie, jedno? Jedno.
I tak jesteś słaby.
Dawaj, Maciuś.
O.
Czyli na razie kto ma najlepszego cela? Nadal Maciek, nie?
Ja.
Ja jestem drugi.
Kto ma najwięcej kasy? Kto ma najwięcej kasy? No oczywiście mi chodzi o konkurs ten, nie? W którym jesteśmy, a nie ogólnie.
Zeszło! Ta!
Zeszło.
Celuję! Tak. Widziałem, miał centralnie wycelowane w zielonego i tak.
Zeszło, no zeszło, bo ja mam też problemy z lewym okiem, że czasami on robi 360, później
Ziu.
Ta.
180 i wraca 240 do przodu.
Tak, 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 dobra, już przestań kłamać.
No tak, ty też tak masz przecież.
Dobra.
Mamy podobne schorzenie.
Nie no dobra, trener. Weźcie mu tą broń i zaczynamy kolejną rundę.
Dobra, teraz prawdziwi mężczyźni wjeżdżają, czyli Wiola.
Ta wiola balonika.
No to pierwszy jest pewny strzał. No to, tylko że...
To, ale mówiłem, że będziesz coraz lepszym snajperem i dojdziesz do takiego etapu, że będziesz najlepszy, nie?
Jest jeszcze jedna kwestia. Najlepszy strzelec ma możliwość usunięcia jednego zadania.
Ta, no. Nie, nie ma sobie dopowiadania.
Najlepszy strzelec, mam możliwość.
Tak.
Wiesz, że ja jestem póki co lepszym strzelcem niż ty.
Pokaż.
A ile masz?
Pokaż.
Nie wiem ile, ale mam na pewno więcej.
Pokaż.
A ty ile masz kamuś trafionych?
Dobra, ale Kamuś nie ma sobie dopowiadania w czasie w ten.
Uuuu!
Co?
Pokaż.
Co to?
Nic. Fajne.
Opróżnić jedną klatkę od królików.
Opróżnić jedną klatkę od królików.
O.
Ojej.
No dobra, nie jest tak najgorzej. A co wy robicie za ten?
Co? Nie mogę?
Sztuczki jakieś.
To jest trochę oszustwo, no ale no dobra.
Kompletnie.
Uj, Maciuś, chyba miano najlepszego strzelca należy do mnie.
Cicho bądź!
Dobra, Adaś, dawaj.
Co?
Uch, będzie chyba wyzwanko.
Przeleciało tam do blaszaka aż.
Nic nie przeleciało, tutaj nic nie było, bo nic nie wyleciało nawet. Ja po prostu myślałem, że zostało w środku, nic nie wyleciało, nie ma. Albo ze śrutem tak daleko poleciało tam. Więc siu. Dziękuję i lecimy dalej.
Zbijaj trenera, dawaj.
<laughs> Domek trafił.
Ale coś nie wyszło mi, niestety.
Ty wyglądasz jak taki rosyjski snajper.
Ja nie mogę, ty.
Oj, kolejne wyzwanie.
Kolejny trafił? Co to w ogóle ma być?
Dlaczego? Dlaczego ja dostaję cały czas wyzwania?
Bo jesteś bardzo wyzywającym chłopakiem.
Oddaj połowę swojej wygranej osobie stojącej po lewej. No dobra, Maciek.
No jak to ja stałem teraz przecież?
Akurat. Dawaj. Uuu!
Kasiora, ale tam widzę dużo jest. Za dużo tu jest, nie, to za dużo.
Serio? Znowu?
Nie no, nie tak. Trzy paczki w sumie.
Dawaj moją mamonę.
Tydzień imprezowania masz tu, stary. Nie no, żartuję, u ciebie jeden dzień.
Chyba parę godzin.
No albo parę godzin.
Dwa razy będziesz chciał. Nie wiem, czy możesz aż tak.
Uuu, jest mamona.
Ale akurat ten ominąłem chyba, w którym mogło być wyzwanie, więc dobrze.
No nie, no znowu. Ty.
Czemu ja mam cały czas...
Dzisiaj masz zły dzień.
Całą kasę z puli.
Weź całą kasę z puli, czyli te 4 stówki są po prostu moje. A Wiolka, ty coś wygrałaś w ogóle kasy? Dobra, Maciuś, dawaj. Uuu, Maciuś! <laughs> Chyba ktoś ma zeza.
Jesteśmy na równi, tak?
Nie wiem, trzeba będzie to policzyć, ale wydaje mi się, że tak. 3, 4, akcja, dawaj. No chyba miano najlepszego strzelca nie dostaniesz, no ale mimo wszystko dobrze.
Ale dostanę miano najbogatszego w tym konkursie.
Z 1500.
1300 albo 1500, no? Nie, 1500 chyba, no. Zaraz.
Musisz trafić drewno.
Nie, no znowu.
Idź ty.
Ja nie umiem.
Nie ma, teraz ja.
Trzy razy domek, przechodzisz dalej.
Coś odpadasz. Jesteś najgorszym strzelcem.
Dawaj ją.
Dawaj, Wiolka, nie ty tam.
Chyba Karzełek przegrasz, bo wiesz kto jest pierwszy w kolejce.
No właśnie wiem.
Jest! Dobrze.
O!
A czy tam nie było wyzwania?
Ale strzeliłam nie.
Nie wiem, widzieliście, czy spadła karteczka, czy kasa?
A wisi chyba wyzwanie, co to żółte?
No właśnie, nie, kasa
Zaraz
Trzymaj.
wyleciała, nie?
zobaczymy, chodź Wiolo, chodź. Czyżby kasa?
Ale jestem najgorsza.
Ale i tak jak ustrzeli kasę, to oddaję, a ja ją biorę, więc... Aj, szkoda.
Oj.
Szkoda, że nie kasa, Wiola, no szkoda.
Tak.
No pokaż.
Jajka?
O Jezu, jajeczka!
O, ojej!
A ty rzucasz nią jajkami, każdy po dwa ma.
Wiola, ja wiem, że zawsze cię do jaj ciągnęło. Ajajaj.
Mam już jedno?
No i zes. Nie. Ja wiem, co tam zostało.
Kamuś!
Jeżeli trafię, to będę mieć miano najlepszego strzelca i stripteasera.
Uuu.
Kaska.
Money, money.
Money, money, money. I tak już mam miano najlepszego strzelca, no bo trafię to na pewno, nie? Jest 100%, nie?
No dobra. Ale wiesz, ja się cieszę, że w końcu na mnie nie wypadnie jakiś striptease.
O. Ale on teraz, wiesz co? Zacznijmy od tego, że on teraz specjalnie nie trafi.
Nie, bo on pewnie zaraz zrobi coś takiego, że jakiś myk, że nagle może oddać komuś wyzwanie, komu on chce.
Tak, miano najlepszego strzelca mogę oddać jedno zadanie.
Widzisz? I dlatego to jest nie fair, że można sobie...
Pewnie odda mi, nie? Pewnie odda mi.
Maciek, obym to trafił.
Wiesz, co masz zrobić. Ja ci nie będę mówił.
Przestrzelić.
Wow, jesteś najlepszym strzelcem.
Najlepszy strzelec.
Wow.
Uhuhu.
To już w stylu, wiesz, takim stripteaserskim możesz podejść po tą karteczkę, nie?
I komu damy to zadanie? Komu damy to zadanie?
Nie, nie patrz się nawet na mnie, stary, ja już tego nie chcę robić, za
No, nie patrz na mnie.
Zaraz zobaczymy.
dużo cringe'u.
Ja tego nie zrobię.
Zrób striptease na worku bokserskim.
Nawet nie patrz się na mnie.
Dobrze, ja zaraz wymyślę, komu damy to zadanie. Ja bym jeszcze chętnie trafił w jednego balonika, bo powiem wam, że mi się spodobało. Nauczyłem się strzelać w tym odcinku, także no jest zajebiście. I co, Karzełku, gotowy jesteś? Weź pokaż.
Nie jestem gotowy ani trochę.
Weź zrób Batmana.
Co?
Zrób Batmana.
Mam tak? Fajny man mówił?
<laughs>
A ty byś był gotowy, Kamuś?
Czy ja bym był gotowy na to wyzwanie? Raczej nie byłbym gotowy. Raczej...
Ja szczerze właśnie chciałbym to zrobić.
Jezu, no przecież mi już na dworzu jest zimno.
O Jezu, ja czujesz jaki nurt? Nurt rzeki?
Ale ja bym chciał to zrobić szczerze, bo bym sobie na zdrowie, wiesz, pomorsował przy okazji.
A tu jest duży prąd, Adam, nie?
Co?
Co jest?
Ała!
Tu jest duży prąd.
No, jak kable zaraz wsadzimy, to będzie prąd duży.
To Maciuś, jesteś gotowy?
Nie, nie jestem gotowy.
Na takie rzeczy się nigdy nie jest gotowym, no ale no dobra, no.
Tu są robale.
Jak wszędzie.
Ja na to patrzę. To tam widzicie?
Wszyscy czekają.
A zajeb ci kopa?
Żartuję.
A wiecie, że ja nie mam żadnego wyzwania? Ty też?
Oj, Adaś, Adaś, nie byłbym taki pewny.
Tak?
Bądź grzeczny.
Chcesz znowu to zobaczyć?
I tak miałeś już jedno wyzwanie, bo musiałeś przyjąć buziaczkę.
No, dobra, no to a nie, to było bardziej dla ciebie.
A ile tu jest głębokości?
Ja przyjąłem.
Co?
Ile tu jest głębokości?
Spokojnie.
Dawaj, dasz radę, tam nie ma dużo.
Kto włączy stoper w ogóle?
Okej, dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
O kur...
6, 7.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10,
No zanurz się troszeczkę.
Nie, bo
Zanurz klatkę.
jedna, dwa, trzy, cztery,
unieruchomiło mnie. Nogi.
Nie, no za szybko liczycie.
piętna, 16,
Mam sztywne nogi, nie ruszę nogami.
7 na
8, 9,
15, 20, 21,
Kurwa, licz na szybciej!
Jezu, jak ja nie mogę patrzeć chyba.
22, 23, 24, 25,
Szczypie mnie wszystko!
Maciuś, krzycz, krzycz, to ci będzie lepiej.
26, 27, 28, 29, 30.
Aaaa! Ja zawsze krzyczę, jak morsuję. Dawaj, dawaj, pomogę ci.
Trochę też tam wpadli.
No i Maciuś teraz wychodzi i mnie tam bał.
A ty już...
<laughs> Mógł tak zrobić, chociaż śmiesznie by było.
Tylko ja nóg nie czuję!
To co? Kolejne wyzwanie.
Ale teraz będzie miał nogi takie jeszcze
Gówno mnie to obchodzi!
Co?
twardsze będzie miał niż miał nogi.
No dobra, trener, dawaj.
Łe, pikuś to jest, nie? O, ty nie chcę wyjść.
Ale się rozpryskuje, mi się wydaje, że ono jest tak mokre, że tak łatwo nie pójdzie.
Ty, a jak nie zrobi, to co?
Chociaż kawałeczek odrąb.
Na pewno? Na pewno?
Chociaż kawałeczek, z każdego.
Na pewno nie przejdzie? Jak ja już tu widzę, że to przechodzi, patrz. Oho, ho, zaczyna się.
Idzie jak po maśle, co?
Dobra, może ja włączę po prostu kamerę, jak on cokolwiek zrobi z tym drewnem.
Mi się wydaje, że timelapse chyba, co?
Dobra, to włączę po prostu, jak on cokolwiek zrobi.
Mówiłem, że przejdzie. Uda się.
No dobra, no to zostały ci jeszcze dwa. Już ten nie musisz ładować, odciąłeś chociaż kawałek.
Nie no.
No kawałek, z każdego po kawałku.
Ale patrzę, ale tu idzie, patrz. To może jednego chociaż całego, co?
No.
No to spróbuj, no.
Okej. Tu już luzik. Będzie nicio, malina.
Tak, wiecie mi malina.
Ile on to już robi? Pół godziny?
Pół godzinki nawala w tym dzień.
Tutaj patrzcie. Zawsze, jeżeli oglądają to jacyś wale, to trzeba zawsze tutaj przy boku, żeby uszkodzić najczulszy punkt.
Czy musisz w jeden punkt ładować, ciągle w jeden punkt.
O, tak.
Powiem ci tak, za to, że nie zaliczył, on dostaje striptease.
Tyle lasek, nie?
O, patrz, idzie no. Następny.
Jestem za, jestem za.
To jest za długo, po prostu za długo.
Nie, ale on tego nie porobi całego, stary. Bo nam...
Jak nie? To jeszcze 5 minut i
A, 5 minut, ty mówiłeś na początku, że to jest chwila, moment, stary.
A już walisz to pół godziny, stary.
O, stary. To jest łatwiej.
Jak tu masz same sęki, to sęk, patrz jak ci się odbija siekiera, nawet nie wbijasz tego.
O jeny. To może innym się zajmę, rzeczywiście.
Dobra, nie, dobra, już skończmy ten.
O, ten?
Dobra, skończmy tę żenułę, po prostu dostaniesz karę.
No. Jaką?
Zobaczysz. Okej, Wiolka, jesteś gotowa?
A nie ruszaj się, tak?
Ale...
No ci jako nie rozbiło tam.
Co?
No bo leciutko rzuciłeś strasznie.
Tobie nikt tak nie rozbił na głowie?
<laughs>
No.
No i mówię, że to nie boli!
A nie rozbiło się.
Mogę rozbić na głowie?
A nie, no to nie ma sensu! Jak ona nawet nie jest ubrudzona tym?
Dobra, ja zrobię inaczej, patrz, patrz.
Co?
Jaki to ma sens? Nie jest nawet ubrudzona tym.
Patrz, kamuś, kamuś. Ja na patencie to zrobię.
Bez kitu.
O.
Raz.
Bęk.
Ale niżej!
Niżej, dobrze.
Uuu. Wiolka, chyba masz coś na sobie z jajek.
Coś ci zostało po tej twojej akcji.
Idź! Bo zaraz zrobię tak, żeby ci zdemontowali film.
<laughs> Dobra, Wiola, no, o, tutaj to już będzie takie...
O! O!
O.
Oj!
Dobra.
No dobra, kto następny?
Teraz Treneiro.
Treneiro. O, Treneiro, to mi się wydaje, że te wszystkie grzechy, co Wiola popełniła, to się bardzo odwdzięczy, co?
Dobra, lecisz, treneiro.
Tylko nie we włosy.
Dobrze? No to zakryj twarz lepiej, dobrze?
Wal na gardę, wal na gardę!
Nie wiem, czy trafię.
Ale no trener, mocniej troszeczkę.
No nie, no ja mam... Boję się, że ją strzelę.
Wal!
Nie! Nie!
Ja nie mogę. Jak można było to zbudować, stary?
Nie stary.
Nie wiem, strasznie.
Wstyd mi za ciebie, wstyd mi, naprawdę.
O ja, dobra.
No widzisz, ja nie umiem celować.
Jest nieźle.
Ja stąd wychodzę.
Ale nie, dobra, dobra, bo...
Nieźle.
Nie, Wiola się jakoś uśmiechnęła. Co mu obiecałaś?
Ja?
No a on się... Czemu się tam łapiesz akurat tak?
No, to chyba nie twoja sprawa, nie?
Nie mów, nie mów.
Bierzesz, wkładasz. No ale nie, ty nie wybieraj mu, zostaw, zostaw, daj mu!
Ale...
Daj mu to zrobić.
I do toczki.
Dawaj, najlepszy snajperze, lecisz.
Dawaj. Weź, kto mi podsunie tą taczkę? Czy ja sam mam to zrobić?
No. Znaczy wiesz, możesz sobie na ziemię, później możesz do taczki załadować, nie? Ale...
Nie no, w sumie nie jest takie złe.
No nie, bo dopiero wybierasz górną część, nie? To co jest suche nałożone siano.
Aha, czyli będzie gorzej, tak?
No pod spodem jest takie mokre, takie starsze troszeczkę, nie?
O O Jezu!
O, patrz.
O Jezu!
O Jezu, i to mokre teraz wychodzi takie. Oj, zaczynają zapach.
O Jezu!
Widzisz?
Boże, weźcie, nie panikujcie.
Ej, serio się zaraz żygam.
O kurwa. O Jezu.
Dobra, Kamuś, nie panikuj. No dawaj, jeszcze, jeszcze. Co, przestań udawać!
No nie gadaj.
Kamuś, mówiłeś, że to jest takie proste w sumie.
Ale fajny zapaszek jest.
Nie ma to jak być na łonie natury, co?
Przestań udawać.
Kamuś.
Ja to codziennie robię i co?
Chciało ci się na wioskę pojechać, Kamuś.
Chociaż no to jest praca fizyczna.
Widzisz? Po czym muszę się męczyć?
Tylko brakuje, żeby trener powiedział, teraz odpokutujesz w tym momencie.
Nie, to jest praca fizyczna, naucz się chociaż, nie?
Chyba tego, żeby przyzwyczaić się do smrodu.
Dobra, to teraz jak już wziąłeś widłami. Kamuś, to tutaj masz. Kamuś, poczekaj! Czekaj, jeszcze masz tutaj, o, łopatę, musisz łopatą do końca.
Nie!
No dawaj.
No dawaj, zadanie, do końca.
No dobra, ja do niego.
Co ty robisz?
Zostaw, huragan!
Huragan, zostaw!
Zostaw, huragan.
Co mam zrobić?
No, jeszcze łopatą tylko powybierać te ostatnie bobki. To takie, wiesz.
Ja czekajcie.
Nesquik, musisz Nesquika zebrać. <laughs> Dawaj, zbierz i później mlekiem zalejemy i będzie jeszcze lepsze.
I do...
Nie, drugą stroną.
Nie no, tak lepiej.
Tak?
Mhm.
A tak lepiej.
Jak drugą stroną? A, że zebrać, Wiola chciała zebrać.
No w sensie, no tak.
Dobra.
No dobra, no zaliczymy ci, zaliczymy.
A wywieź? Ty.
Co?
Jak już wybrał, to niech wywiezie.
Nie, już nic nie wywożę. Miałem to wyczyścić, tylko nie wywozić.
Podścielić chociaż.
Ty.
A podścielić wypada chyba, nie?
Dobra. Zaliczone, stary, zaliczone.
Kamuś.
No niech będzie, no niech będzie zaliczone.
No dobra, to co? Zostało ostatnie zadanie.
Ha, ciekawe, kto z was kogo on wylosuje, co?
Ciekawy kto z nas, no z nas, tak.
Czemu się śmiesz?
No już...
Kamuś, no bo ty to, wiesz, powinieneś rozdać ogólnie, powiedz no.
<clears throat> No, trener.
Co ty ten?
No ty.
Musisz...
Ale że co, że ja wybiorę, kto ma kogo?
Nie, że ty musisz to zrobić.
Mi słabo wychodziło, no to musisz mnie nauczyć, tak? Jesteś trenerem w końcu.
Musisz się zatańczyć.
Co?
To musisz zrobić striptease.
Ale to jest wbrew Bogu.
Nie, to nie jest wbrew Bogu.
Ja nie mogę tak.
Ale słuchaj, w tej świątyni Boga nie ma. Bóg na to nie patrzy.
Ale ty myślisz, że Bóg nie ma aniołów, którzy mu tam... Ten? Ty też musisz mi tak, wiesz, pokazać nam jakim jesteś aniołem.
Aniołki czarodzieje to?
To może Wiola, jak taka jesteś otwarta, to może mi będziesz towarzyszyć?
Czy zasługujesz, żeby pójść do Boga?
Nie, dziękuję, ja wolę patrzeć.
No nic, to trzeba przejść do czynów, nie?
A, czyli jednak mu się podoba. Czyli jednak mu się podoba. No ale to striptease to musi być.
No bo jak Wiola woli patrzeć, to trener od razu to.
No to usiądźcie sobie chyba spokojnie, nie? O. Ach.
A.
Proszę.
Może jakąś muzyczkę puszczę.
No, tylko jakąś najlepszą, nie? Fajną taką. Łap!
O!
Masz tylko...
A majteczki masz z Kelvina?
O! Nie!
Majteczki z Kelvina?
Nie! Mam tylko... Nie pamiętam firmy, ale jakaś...
Na woreczku musisz woreczek.
O!
O, tak.
No, tutaj powiem...
O!
O, dobrze.
A! A, Wiolu.
<laughs> Ale to się czerwone zrobię.
Ja pierdzielę, a ty cringe.
Ale tak do dołu, teraz tak do dołu i tak dupkę wypnij.
A.
I tak do dołu. Ale tak w dół zejdź dupką.
Nie, to ty musisz mnie klepnąć, mała.
Mam go klepnąć?
Chodź tutaj.
To da, ale to musisz się wypiąć.
Dobrze. O! Mocniej!
Nie podoba mi się to.
Mi też się nie podoba.
Jak? Mi się podoba.
To mi się podobało, podoba mi się.
No dobra, ale koszuleczka.
Jeszcze dalej, tak dookoła.
Słucham?
No, musisz zdjąć koszuleczkę i dojść do majteczek.
Koszuleczka.
Jak to? Nie, tego to już... To jest już za grube, nie?
Chyba że ty jesteś za gruby, dlatego.
Naprawdę. Tak, ja się wstydzę. Ja się wstydzę.
No lecisz, lecisz.
Nie mogę wejść do wody nawet.
Lecisz.
Nie, to no dawaj.
Dawaj. Wodą to ty się możesz polać.
Przecież już byłeś bez koszulki i tak na filmach. Dawaj, dasz radę.
Tak, no dobrze. No dobrze, ale tylko koszulkę.
Ale to takimi ruchami musisz.
Taki sexy.
O, tak, dla Wioli wszystko.
No dawaj.
Dawaj.
O, aż koszulka pękła.
Aż koszulkę rozrywa.
No i teraz tańcz.
O, dla ciebie.
Patrz, rozporek ma rozpięty.
O, dla ciebie. No to chodź mi to zetnij jeszcze guziczek.
<laughs> Nie, już tyle nie zrobię.
Tak, lubisz to.
Wolę patrzeć, jak ktoś to robi.
O, nie, ja dalej nie umiem tańczyć.
Dawaj teraz do dołu, tak tyłem.
Jezu, jaki to jest cringe. Stary.
Nie mów komuś, że ci się nie podoba. Widzę, jak się cieszysz. Tak.
Nie, stary, to jest chore gówno, nie?
Dobrze ci idzie. Ale ten worek cały czas stoi w miejscu, ja nie widzę, żebyś go kręcił jakoś fajnie.
Nie.
Dookoła niego powinieneś tak.
On jest już znudzony.
Wiesz, ja nie miałem żadnej rury ani nic do tańczenia, ty masz?
Ty już ważne, że u księdza sobie tańczyłeś. Na zakrystii. To ci wystarczy.
A to wiesz, to dawno i nieprawda. Po 3 lata się przedawnia.
Nie, a to dwa dopiero minęły.
Ale czemu ciągle o sobie mówisz?
Jeszcze dwa. O tobie cały czas mówię, że sobie latasz.
Dalej nic. Dalej nic. Tak więc, drodzy widzowie, dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka.
Trener niestety się nie spisał.
Ale piszcie, jak mi wyszedł taniec, nie?
No, strasznie.
Ale ja myślę, że wszyscy się w jakimś stopniu jednak spisaliśmy. Tak, ty się nauczyłeś strzelać, on troszeczkę potańczył.
A ja siły nabrał.
Każdy odcinek daje nam nowe umiejętności, tak? Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Strzał.